Nie wiedziałem, że lato tak szybko minie, ale było naprawdę zarąbiście. Mega fajnie się bawiłem. No i mijały te wakacje, mega się dobrze bawiłem z moimi przyjaciółmi, robiliśmy grilla, no i dobrze się bawiliśmy. No i było super po prostu, ale niestety to wszystko się skończyło. Wszystko to minęło. Niestety, ale wyszło na ten sposób, że zaczął się pierwszego września, no i wróciliśmy do szkoły. Wróciliśmy do szkoły. Myśleliśmy, że to będzie normalna szkoła. No ale okazało się, że nie jedno nas zaskoczyło w niej. Muszę wam powiedzieć, że to była mega dziwna historia. Siema mordo, jak tam wakacje, stary?
Mm. Weź nawet nie pytaj. Tak szybko to zleciało wszystko, że...
No, wiem, no, ale stary, były nocki, były drinki, ale dobra, stary, musimy się skupić, to już nie jest podstawówka.
Ale powróciły te niedobre dzienne kanapki, które trzeba było wstawać o szóstej rano i je robić na szybko i byle co się daje i...
To już nie jest podstawówka.
No, i niestety u mnie to nadal zostało. Nie mogę sobie wstać pół godziny wcześniej, żeby sobie zrobić normalne kanapeczki, zjeść śniadanie, tylko wstaję dziesięć minut przed lekcjami i robię kanapki na szybko z byle czym, chyba z jakimś pasztetem popsutym nawet zrobiłem dzisiaj.
No rozumiem, ale stary, to jest już liceum, musimy uważać.
Dobra, wchodźmy już do tego.
Pierwsza lekcja to chemia była, więc z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj była.
Jezu, jeszcze gorzej.
Czekaj, gdzieś tutaj, może tu...
Muzyka tam chyba.
Język niemiecki.
Nie, to informatyka. Tu jest.
O, jest! Sala dziewiąta, chemia.
Już?
No to wchodzimy.
Już mam wchodzić?
No dzwonek jest. Dzwonek jest już.
To zaraz chyba pan przyjdzie.
No to...
To dawaj obok siebie, dawaj obok siebie. Ja tutaj idę.
Dobra, dobra, dawaj.
Chodź tutaj.
Eh, dobra. Czekamy na niego.
Sami chyba jesteśmy dzisiaj. Na rozpoczęcie przyszliśmy.
No jeszcze miał być Krystian, ale Krystiana coś nie ma.
<laughs> mm. Pewnie przyjdzie na drugą lekcję, on się zawsze spóźnia.
No zazwyczaj się spóźnia. Ale jeszcze tutaj widzę, że z tyłu są ławki, więc myślę, że jeszcze dwie osoby powinny być.
Chcesz ciastko?
No możesz dać w sumie.
Dzień dobry.
O.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. E, powi- Ej, powinniśmy wstać.
Masz szybko.
E, e, dzień dobry.
E, dzień dobry.
E, no.
Dzień dobry. Witam Was na rozpoczęcie roku szkolnego.
No.
Ym, I zapiszcie sobie na początku dział i temat.
E,
Y, Co będziemy robić na chemii w ósmej klasie?
Temat? Mam?
ja zapomniałem zeszytu. Zgłaszam nieprzygotowanie.
To ja ci dam, stary, masz, bo ja mam tyle
O.
Tak, pierwszy,
zeszytów w domu, że...
Znaczy mam, mam, mam.
prawda. Pierwszy dzień. To masz czy nie masz?
Mam, mam, mam.
Dobra.
Mam.
No właśnie.
To co piszemy?
Jaki temat?
Mm, dajmy, ym, poznajemy. Tak, która wy tu jesteście klasa? Ósma?
Pierwsza.
Pierwsza licealna.
Pierwsza. No dobra, bo to nie podstawówka, nieważne. Okej.
Który dzisiaj jest?
Okay.
A, piętnaste chyba.
Pierwszy września.
A, no tak, dzisiaj oni.
To zapiszcie sobie, co będziemy robić na chemii w pierwszej klasie.
Napisałem temat poznajemy.
Wyście... Dobra, to, za... to zapisz, poznajemy.
Ej, stary, trochę on dziwny jest ten nauczyciel, co nie? Ale no.
No weź.
To obecność. Alan.
Jestem, jestem, Ali Mitrox.
Klemek.
Jestem. Jaki temat był?
Nie wiem, poznajemy, on jest jakiś...
Kraksa.
Nie ma.
Dobra, to wszyscy z waszej klasy, czy ktoś jeszcze?
Jeszcze Kamil powinien być, ale go nie ma w ogóle, w wakacje już nie wrócił.
Jaki jest temat?
Poznajemy.
No.
<laughs>
No tak, słyszałem.
Poznajemy nowe... Może być temat, poznajemy nowe pierwiastki?
Dobrze. Nie wiem, czy będziemy pierwiastki pilnować. Yy, Okej. To chyba to wszystko.
Dobra, no to niech będzie taki temat. To co teraz robimy?
Czy chciałby ktoś na ochotnika do eksperymentu?
Ej! Co to jest?
Co ty się za okno?
O, le...
Nie pij tego, co sobie żarty robisz?
<laughs>
O, ho, ho.
Co ty sobie myślisz? Um, poczekaj, Ali, my musimy załatwić sprawę. Chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź.
Tu?
Idziemy.
Ale gdzie? Proszę pana, to można było w ogóle pić?
Yy. Nie, nie można, bo chodź tutaj.
Aha, jak to nie? A jak wysoko skacze teraz?
No chodź, chodź.
Ło!
Przestań.
Ło!
Tutaj. Właśnie tam.
Ale tu przyjemnie, cieplutko.
No, zaraz się tu zmieni. Co ty wyprawiasz? Stój tu.
Proszę mnie nie bić!
O kurde.
Stój tutaj. Zostań.
Proszę mnie nie bić!
Wypuści cię na koniec lekcji.
No co? Nie może pan tak! Proszę mnie nie bić!
Wynocha.
No co? A dobra, mam telefon, to git.
No, w końcu bachur zamknięty jeden. To czy ty tutaj telefonu używałeś?
Ja, ale ja nie mam telefonu.
Hmm. Okay. Miałem ważne sprawy do załatwienia u pani dyrektor, a twój kolega.
A gdzie jest kamyczek?
On, on tam z panią dyrektor rozmawia, coś tam go zwolniła, zwolniła jakaś pani pewnie. Wiesz, jak to jest teraz w tych czasach. Okej.
E, dobrze, już po dzwonku dawno, to ja może... To, to do widzenia, już dzwonek był dawno.
To...
No, no, zacząć rozpocząć. No dobra, powiem do widzenia.
Do widzenia. Dobra, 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 muszę mojego kolegę ratować. Co jest? W sumie mojego brata. W jakimś kantorku. Jakim kantorku? Ja o żadnym kantorku nie słyszałem. Yy, sala odga...
Halo, pomocy!
O, jest, jest. Stary!
Halo!
Klucza nie mam.
Kurde.
Dawaj na trzy, dwa, jeden, może raz.
Wyważę je!
O.
O kurde! Wyważyłem je!
O. Ej, dobra, chodź, chowamy, bo on tu idzie, on tu idzie.
O.
Słyszę go. Dawaj, dawaj, zamykaj.
Weź to zamknij!
Ej, dobra. On tu.
Mm, Gdzie on teraz polazł?
Kurde.
Wyjdziesz ten telefon. <gasps> Stary!
Nie moja wina.
Może wyjść.
Stary!
Może wyjść.
Co? Eee, co? To co to jest?
Co tu się dzieje?
Co, co tu robi czaszka?
<laughs>
Co ty tu robisz?
Chodź stąd, szybko!
Ja, ja kolegę, ja po kolegę przyszedłem, uciekamy!
Stary! Szybko!
A ty się zachowywałeś. Jeszcze raz takie zachowanie. Co, co ty robisz?
Ej, dobra, pa, proszę pana, bo my musimy już iść do przebieralni, bo W F teraz mamy.
Masz szczęście, że mam dyżur. Wynocha.
Dobra, ej stary, bo mamy w tym... Mamy w oddzielnych klasach, słyszysz?
O, stary, on mnie bił.
Ty masz W F gdzie indziej, ja też gdzie indziej.
Co? Czemu?
No dzisiaj tylko tak podobno mamy mieć.
Bez sensu. Co tu robi świnia?
Eee,
Dyrektorka? Co?
ktoś tak nazwał te świnie. Dobra stary, to ja się przebieram, a ty weź idź. Bo zaraz Rakso powinien przyjść, bo on się zawsze spóźnia.
No dobra. Dobra.
Smakuje, prawda?
Co?
Masz, pani dyrektorko. Ej, no gdzie jest ten kamyk?
Hej, jednak mamy razem W F.
O! No właśnie, przypomniało mi się, no. Eee, dobra, to idziemy na salę od W F-u?
Tylko, dobra. Jest już pan? Kurde, nie można na salę chyba wchodzić.
O! O, dzień dobry!
Uj, przepraszam, że weszłem na salę, proszę pana, naprawdę nie chciałem. Chciałem zobaczyć, czy pan tylko jest.
Okej, zapraszam.
Alan, gdzie ty strój masz?
Eee, o kurde. Eee, dzień dobry.
Ale czekaj, ja mam, ja mam, ja mam twoje, ja mam twoje buty tylko.
Nie masz strój na W F, przepraszam bardzo. To są myślisz, że to są jakieś żarty?
Mam, mam, mam buty.
Okej.
To zaczynamy rozgrzeweczkę. Kto chce, kto chce prowadzić?
To ja chcę, ja chcę, ja chcę.
E, ja mogę. Ja, no dobra.
To prowadź rozgrzewkę, rób tam jakieś ćwiczenie. Ja zaraz będę.
No to przysiady, Kamyk. Dawaj. Raz. Raz. Dwa. Raz. Kamyk, robisz? Raz.
No dobra, to nie chce mi się w sumie.
Dwa. Raz. Ale on nas wykurzy, będzie zły na nas.
Już jestem.
Idź zobacz.
Raz.
Kiedy jest dzwonek? Kiedy jest dzwonek?
Za dziesięć minut.
E, za dwadzieścia minut.
Jak dwadzieścia?
Okej, to jeszcze chwila, poćwiczę sobie, w piłkę sobie pograjcie, co wy tam chcecie?
Idź mu powiedz, że zrobiliśmy rozgrzewkę już.
Zrobiliśmy już rozgrzewkę.
Tak mi się rozgrzewkę, rozgrzewkę zrobiliście?
Tak.
Tak. Ja mogę zrobić jeszcze brzuszek na zachętę, jak pan nie wierzy.
A,
Raz, dwa, trzy.
a ty co patrzysz, jak kolega się męczy?
E, e, robię pajacyki.
Dołącz do niego. Okej.
Chodź brzuszki zrobić. I raz,
Dobra, wiecie co, zaraz dzwonek.
Raz, dwa.
Zaraz będzie dzwonek.
cztery.
Słuchajcie, przestańcie, chodźcie na chwilę ze mną.
Jeszcze mieliśmy li...
To nawet nie zagramy w nic.
Ale chwila pana, bo jeszcze zawsze przed rozgrzewką musimy dwa, trzy kółka dookoła zrobić. Chodź, Kamyk. Robimy trzy kółka.
Nie, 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 nie.
Nie no, zrobimy te trzy kółka jeszcze. Bo zazwyczaj trzeba robić trzy kółka, a ja chcę moją formę ćwiczyć dokładnie.
Okej. Tylko zaraz dzwonek, a muszę was wziąć.
A to panu z telefonu taka muzyka gra?
Nie.
To z czego?
Z niczego.
Jak to?
Z niczego to...
No jak to?
Dobra, już Kamyk, zrobiliśmy.
Dopiero dwa.
A jeszcze jedno. No, my już pana będziemy zaraz do domu się zwijali, bo już, no.
Dobra, nie, dobra, już koniec, zaraz będzie dzwonek. Chodźcie ze mną na chwilę, to jest bardzo ważne, szybko.
Ale my?
My?
Tak, wychodźcie.
Ale po co my?
Ale pan jest umięśniony, wow.
Wiem.
Co zrobi dyrektorka?
To...
Dobra, słuchajcie. Jest taka sprawa, że tak naprawdę nie jestem nauczycielem od W F u.
Co? To kim pan jest?
Co?
Porywaczem? Eee!
Nie, nie.
Eee! Pomocy!
Nie uciekaj, nie, chodź tutaj.
Eee, proszę mnie nie bić.
Chodź tu.
No dobrze. Stary, boję się. Ale w razie, w razie czego mam, w razie czego mam scyzoryk.
Słuchajcie, muszę wziąć do tajnej, do tajnej organizacji.
Co?
To.
Chcę was, chcę was wziąć, żebyście mi pomogli. Za niedługo będzie bal, w którym e, nauczyciele chcą po prostu tą szkołę zbombardować i zabić uczniów.
Ale...
Co?
Ale co?
Próbuję się jakoś podszywać, ale tylko ja o tym wiem. Musicie po prostu być cicho i musimy wszystkich uratować. Czy możecie mi pomóc?
No, chyba.
A jak się nazywa ta tajna organizacja?
Okej, to są Złoty Jaguar.
Aha.
Eee,
Tak, tylko już. Okej, już jest dzwonek, więc możecie wyjść.
Dobra, do widzenia.
do widzenia.
Do widzenia.
Ej, stary, co ty o tym sądzisz?
Nie wiem, złoty lamburat jakiś.
Jaguar powiedział.
Aha, ja usłyszałem lamburat.
Jaguar.
Nie wiem, dziwne, ale ja i tak nie chcę się nudzić w tym roku, więc biorę tą robotę.
Ale jest problem, przecież możemy zginąć.
Ale stary.
Ej, stary, słyszałeś to?
Się nudzi. Co to było?
Ej, stary. O kurde, chyba coś szykują już nauczyciele.